Siemanko, tu szaman i mamy troszeczkę kontrowersji. To jest obraz, już pokazuję. Obraz katedry w Zamościu. Z katedry katolickiej. Ten obraz przedstawia bardzo ciekawą scenę. Nie wiem, z którego wieku pochodzi kompletnie, ponieważ wszelkie informacje o nim są nie do zdobycia. Ja mam tylko tą fotografię, nawet dokładnie nie wiem, w której katedrze jest, bo już po tych latach nie da rady się dowiedzieć. Ale co my tu widzimy? Widzimy no, po prostu mistrzostwo. Widzimy, jak tutaj panowie z odpowiednimi nosami oglądają właśnie dzieci. Tutaj ktoś je sprzedaje, tutaj płacą pieniążek. Jak ktoś widzi, to tu jest pieniążek. Tu się płaci. Proponuję przyjrzeć się twarzom tych uroczych handlarzy. I ja już kiedyś słyszałem takie coś, że w Polsce, szczególnie w Krakowie, w średniowieczu były takie akcje, że pewna nacja, która tam przybyła, czasem robiła tak, że toczyła przez ulicę beczkę, nie? A podobno się okazywało, że ta beczka była nabita gwoździami od środka i w środku było dziecko. I oni specjalnie to robili, tak chyba nie wiem, czy to już trupa się pozbywali, czy teges, ale to było takie tak zwane, no dzieci szły na mięso i na krew. Jak tu widzimy dokładnie, jest taki motyw, ja dopiero teraz to tak rozumiem, nie? Że no, to jest ta beczka z tymi gwoździami, tutaj jest wybierana krew. No to kto słyszał o anderochromie, czy jak to tam się nazywa i jak się go otrzymuje, to wie, o co chodzi. No to tutaj chyba jest przygotowane albo już odtegowane. No, resztki takiego dzieciaczka, czy tam kogo my mieliśmy, zjadały psy. To jest autentyczny obraz jednej z katedry w Zamościu i to nie są żarty, bo ja tu byłem troszeczkę oburzony i nie wiem, czy ten obraz to miał nas przestrzegać przed tym, co dzieje się za kurtyną obrzędów pewnych. Tak samo w Nowym Jorku ostatnio znaleziono ten tunele, nie? Pod tą samą chyba sektą Chabad Lubawicz, które właśnie no, były rozmiarami przystosowane do jakichś mniejszych, może szmuglowania dzieci, nie? Czy coś takiego. Tam bardzo dużo dzieci ginie. No, także tutaj widzimy no, pozbywanie się ciał w różny sposób. No i to przemysłowo robili, tu widać, bo to widać, że to grubsza impreza jest, nie? Tylko nie wiem, czy to jest jakiś rytuał. Nie wiem, czyja tu ręka jest. To jest cały obraz, nie mam więcej, ale no jest to mocne, no polecam. Jak ktoś ma takie zdjęcia, to przesyłać. Także jeżeli Ciekawią was takie rzeczy, to polecam, bo to jest kurwa chore do granic i naprawdę nie wiem, czy ten obraz miał nas przestrzegać, czy instruować. Nie wiem, nie jestem w stanie powiedzieć. Także, ale pamiętajcie, że ktoś te dzieci sprzedawał, bo to jest no, elo.